Po prostu można się od codzienności oderwać i rozerwać. Tylko nie tak jak w wojsku czy na ćwiczeniach od granatów F1 na przykład. Przed Państwem wystąpią artyści, amatorzy, jak już wspomniałem, aczkolwiek mający za sobą występy na wielu scenach, nie wiem, czy to tak mogę określić, świata i okolicy, bo świat to jesteśmy też my. I w tej chwili nie będę ich przedstawiał imiennie, bo na początek z tych głównych trzech występujących będzie jeszcze jeden kolega z wierszami, ale tych głównych trzech akurat tu przed Państwem siedzą i później już będą mieć, mając indywidualne występy, będę ich po prostu przedstawiał już imiennie, czy też z pseudonimem, bądź też jakąś krótką charakterystykę ich dorobku, czyli coś do nich i coś o nich. A teraz oni wspólnie przedstawią kilka utworów słowno-muzycznych. To zachęcamy do wysłuchania. Dziękuję.
Melodię Państwo znają, natomiast różni się to tym, że są specjalne słowa. I pierwszy taki utwór, A Halinka moja. A Halinka, Halinka, sąsiadka moja, pani taka jak malinka, wiem tylko to ja. Jaka miła i ładna, jej oczy tak lśnią, jaka mądra i zaradna, ten wygrał to z nią. A Halinka, Halinka, wybranka moja, jak urocza to szatynka, wiem tylko to ja. Jaka miła i ładna, jej oczy tak lśnią, jaka szczodra i łaskawa, wie tylko jej mąż. I co zrobić z tym fantem? Długo myślałem Tak się dobry los i kiedyś dom. Mąż Halinki to facet normalny, nie głaz. Wystarczyło, że spotkał znajomą raz. Teraz mąż ten spotkania służbowe z nią ma. A Halinka, Halinka, Halinka moja. A Halinka, Halinka, sąsiadka moja, pani taka jak malinka, wiem tylko to ja. Jaka miła i ładna, jej oczy tak lśnią, jaka mądra i zaradna, ten wybrał go z nią. A Halinka, Halinka, sąsiadka moja, pani taka jak malinka, wiem tylko to ja. Jaka miła i ładna, jej oczy tak lśnią, jaka mądra i zaradna, ten wybrał go z nią. A Halinka, Halinka, sąsiadka moja, pani taka jak malinka, wiem tylko to ja. Jaka miła i ładna, jej oczy tak lśnią, jaka mądra i zaradna, ten wybrał go z nią.